Dziećmorowice po raz kolejny, a dokładniej po raz szósty stały się stolicą polskiego sera podczas znanego już w bardzo wielu kręgach festiwalu sera.
Bardzo cieszy mnie to, że jest chyba pół Wałbrzycha młodych rodzin z dziećmi. Jest tak dużo ludzi, że do stoisk z różnymi serami trudno się dopchać. A sery są różnorakie, i krowie, i kozie, i owcze, o smakach też przeróżnych. Można wszystkiego spróbować. Producenci są hojni, nie żałują absolutnie żadnego smaku. Można też kupić sery. Oprócz serów można popróbować pierogów, gdzie główną rolę w farszach odgrywa ser.
Wiele osób przekonało się, jak bardzo wyszukane dania można wyczarować z sera, a rodzajów sera było naprawdę wiele.
Sery są fantastyczne, smaczne, przeróżniaste. Piwko zimne chłodzi nas, a frekwencja jest też bardzo duża, proszę pana. No jak widać, dopisała pogoda i dlatego nas tyle jest.
Impreza cieszy się coraz większą popularnością, o czym świadczą tłumy ludzi, którzy przybyli delektować się potrawami z serów.
Na mnie największe wrażenie zrobiły tłumy osób, które są, tłumy i to nie tylko mieszkańców Walimia, bo są i Wałbrzyszanie, są ich z gmin ościennych, ale także witaliśmy tutaj również mieszkańców Wrocławia, więc impreza szeroki zasięg i myślę, że właśnie te wszystkie smakołyki, te sery, te wszystkie wyroby, które są seropodobne i z serem, bo taka jest myśl przewodnia, myślę, że sprawiają to, że te tłumy mieszkańców, tłumy z okolic co roku tutaj witają już po raz szósty w tym roku.
No, jestem pod wrażeniem, że tak dużo ludzi tutaj przyjechało. W końcu Dziećmiorowice są małą miejscowością, ale rozumiem, że i festiwal sera już ma swoją renomę, ale ludzie w sierpniu, w tak piękny dzień, w dniu wolnym od pracy, lubią takie imprezy, a ta frekwencja wskazuje, że wasza jest szczególnie udana.
Myślę, że impreza udana, widzę po ilości gości. Myślę, że przewinęło się już parę tysięcy osób. Wszystko przed nami, bawimy się. Chciałem też powiedzieć, że zaraz będziemy się bawili do wieczora przy muzyce. Będzie wystrzał jeszcze ogni zimnych, duży pokaz około godziny 22. Naprawdę gorąco, gorąco zapraszamy. Myślę, że impreza udana.
Jak widać, atmosfera jest przesympatyczna, pogoda dopisała wyjątkowo, a może nie wyjątkowo, bo tylko na te 6 festiwali jeden raz mieliśmy trochę gorszą pogodę, zawsze mamy bardzo dobrą pogodę i Wiele, wiele sympatycznych gestów, wiele, wiele takich bardzo życzliwych rozmów. Także wydaje się, że się udało.
Atmosfera jest bardzo miła, serdeczna, wesoła. Muzyczka gra, ludzie tańczą, a swojsko jest no fantastycznie. Tylko pozazdrościć tym, no, którzy nie przyszli. A my?
Pozazdrościć tym, którzy nie przyszli?
A nie, nie, przepraszam. Tak. No właśnie, niech zazdroszczą ci, którzy nie przyszli, bo my jesteśmy jak co roku.
Szósty festiwal, który zyskał już renomę i uznanie, na początku organizowany był z potrzeby zwiększenia popytu na sery, o czym przypomina m.in. posłanka Katarzyna Mrzygłocka.
Ja uwielbiam sery, natomiast historia pomysłu na festiwal sera jest bardzo taka prozaiczna. Producenci mleka mieli problemy ze zbytem, przychodzili do mnie jako do posła, co zrobić, i zaproponowaliśmy im, że może sami się najlepiej by zajęli produkcją sera i część z nich skorzystała z tej propozycji, a my obiecaliśmy, że będziemy próbować ich promować, że będziemy próbować im pomagać. No i tak się zrodził pomysł festiwalu sera.
W całym regionie powstało jednak więcej kulinarno-gastronomicznych imprez, dzięki którym poszczególne gminy podnoszą swoją atrakcyjność.
Tak, w Czarnym Borze jest festiwal pieroga, w Jedlinie jest festiwal zupy, a tu jest festiwal sera. To są wszystko różne produkty, wszystkie, wszystkie żywnościowe. I te festiwale cieszą się wielką popularnością i są odbierane przez mieszkańców okolic i Wałbrzycha z wielką sympatią. Widocznie takie imprezy są potrzebne i trafiają w gusta mieszkańców.
Tegoroczna impreza przebiegała pod znakiem dań z kuchni francuskiej, dla której sery są bardzo istotnym składnikiem. Smakoszem serów okazał się również wojewoda dolnośląski, który również pojawił się na imprezie.
Jestem pod wrażeniem pomysłu na lokalne przedsięwzięcie i to takie przedsięwzięcie agroturystyczne, a jednocześnie bardzo modne i chyba obecnie pożądane przez ludzi produkty lokalne, ekologiczne, żywnościowe. Także jestem pod wrażeniem, że na Dolnym Śląsku, w małym Walimiu tak dużo serów Państwo produkujecie i jesteście chyba dolnośląską stolicą sera.
Do kulinarnych szranków o miano najlepszej potrawy z sera stanęło w tym roku aż 17 uczestników.
Konkurs dla mieszkańców gminy Walim na najlepszą potrawę z sera. Przerobioną, wyrobioną, przetworzoną.
I tam główną nagrodą od 6 lat jest to samo, wyjazd na wycieczkę zagraniczną.
Przygotowane zostały 23 dania podawane na słono, słodko, kwaśno i ostro.
I mamy w tym roku sery korycińskie, po raz kolejny zresztą u nas. Mamy sery ślubowskie, coś nowego, pierwszy raz się z nimi spotkaliśmy. Kolejny raz u nas goszczą firma Fanagri, z czego bardzo się cieszymy. Oczywiście mnóstwo atrakcji, rękodzieło, garncarstwo, także moc atrakcji dla każdego. I o 22, jak co roku, sztuczne ognie, fajerwerki, coś takiego specjalnego dla wszystkich, którzy do nas przybyli na tą imprezę.
Podczas całej imprezy towarzyszyły liczne dodatkowe atrakcje, takie jak park zabaw dla dzieci, kule wodne, można było również popłynąć skuterem po akwenie wodnym i wiele innych atrakcji.